Rozmawiałem z Andrzejem Dudą, posłem Prawa i Sprawiedliwości. Panie pośle, czy Donald Tusk jest odpowiedzialny za aferę Amber Gold? Takie proste pytanie na początek, bo wydaje się, że właśnie przed tym rząd i wszyscy, którzy dzisiaj przemawiali przed panem na mównicy, chcą Donalda Tuska uchronić.
Donald Tusk, jeżeli mówimy, że jest odpowiedzialny za aferę Amber Gold, to w tym znaczeniu, że podległe mu instytucje nic nie zrobiły, żeby ostrzec Polaków przed oszukańczą działalnością tej firmy i jej właściciela Marcina P. W tym znaczeniu jest odpowiedzialny za aferę Amber Gold i ja co do tego nie mam wątpliwości. I tutaj bardzo łatwo jest przede wszystkim zapytać, jakie miał informacje ze strony służb specjalnych. Przecież służby specjalne mu podlegają, on je nadzoruje. Co te służby specjalne robiły? Nic na razie o tym jeszcze nie wiemy. Sam premier mówił dzisiaj z trybuny sejmowej, że informacje na temat Amber Gold i, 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 i wątpliwości co do Marcina P. nabrał ich dopiero po przeczytaniu jakichś artykułów w gazecie. No, to jest dla mnie osobiście informacja szokująca. Spółka Amber Gold dokonywała wieluset milionowych przelewów, chociażby po to, żeby utworzyć O L T i co? I nikt tego nie kontrolował, nikt na to nie zwrócił uwagi, że są takie przepływy gotówkowe pomiędzy, pomiędzy rachunkami bankowymi. No to jest, to jest informacja w tym kontekście szokująca. I to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Wiemy i zresztą sam minister Rostowski dzisiaj to przyznał, że od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące jedenastego roku spółka Amber Gold nie składała deklaracji podatkowych C I T, nie składała deklaracji V A T, nie płaciła podatku, nie składała w ogóle sprawozdań finansowych. No, który normalny, zwykły przedsiębiorca uwierzy w to, że dzisiaj przy tak restrykcyjnej polityce podatkowej, jaką, jaką zapowiada cały czas rząd Donalda Tuska, gdzie ciągle nasyła się na przedsiębiorców kontrolę, było to w ogóle możliwe. I że nikt za tym nie stoi, że takie, a nie inne było zachowanie się organów skarbowych. No to wszystko musi być wyjaśnione. Te informacje powodują, że konkluzja jest właściwie jednoznaczna. Minister Rostowski powinien się podać do dymisji i to natychmiast. No, okazał się kompletnie niesprawny i niekompetentny. To jemu podlegają te wszystkie organy i niestety fakty są takie, z czym on oczywiście absolutnie nie chce się pogodzić i nie chce się do tego przyznać, że na niego spada tutaj cała odpowiedzialność. I wreszcie trzecia sprawa. Spółka O L T. Minister transportu Sławomir Nowak jest zgodnie z ustawą, z artykułem szesnastym ustawy Prawo lotnicze, tym organem, naczelnym organem administracji publicznej, który sprawuje nadzór nad lotnictwem cywilnym w Polsce. Wczoraj na Komisji Infrastruktury powiedział, że Urząd Lotnictwa Cywilnego jest instytucją niezależną, w związku z tym on nic nie mógł zrobić. Absolutnie jest to nieprawda. On nadzoruje Urząd Lotnictwa Cywilnego. Premier powołuje szefa tego urzędu, a on powołuje wszystkich zastępców. Tak samo jest z ich odwołaniem. On wydaje rozporządzenia, według których działa Urząd Lotnictwa Cywilnego. W związku z czym pan minister Nowak jest absolutnie odpowiedzialny za to, że nic nie zrobiono w sprawie O L T, które w efekcie naciągnęło sto siedemdziesiąt tysięcy pasażerów, którzy zostali z biletami w ręku. Nie wspominając już o tym, że jak wynika z informacji, które posiadamy, O L T jest ogromnie zadłużone w tych spółkach, które prowadzą porty lotnicze, a więc spółkach będących własnością państwową i samorządową, ponieważ nie płaciło za parkowanie samolotów i nie płaciło za paliwo. Kto za to odpowiada?
Właśnie, mimo tych faktów premier, a potem różni posłowie Platformy Obywatelskiej, między innymi Dariusz Rosati, zarzucili panu insynuacje i, i jakieś kłamstwa z mównicy. Jak pan odpowie na takie zarzuty?
Odpowiem, że to są zarzuty puste i zupełnie nieprawdziwe. Ja nie powiedziałem z mównicy żadnych kłamstw. Ja powiedziałem to, co jest prawdą. Pan minister Nowak, pan premier Donald Tusk, jego syn, pan Paweł Adamowicz, prezydent Gdańska, oni wszyscy są z Trójmiasta. To w Trójmieście działała Amber Gold i to w Trójmieście była ten, ta dziwna niemoc organów skarbowych, ta dziwna, jak wygląda na to, niemoc służb specjalnych podległych premierowi Tuskowi. Te szokujące zachowania, niedopełnienia obowiązków i w cudzysłowie błędy prokuratorów, sędziów i kuratorów sądowych. Wszystko tam działo się, wszystko to właśnie działo się tam. W związku z czym chyba zasadnym jest pytanie, jak to możliwe i czy aby nie jest tak, że rzeczywiście fakt, że Marcin P., właściciel Amber Gold, hojnie sponsorował różne wydarzenia i różne instytucje związane dzisiaj z Platformą Obywatelską, związane od lat, bo Platforma Obywatelska przecież od wielu lat rządzi niepodzielnie w Trójmieście, właściwie trzyma w ręku całą władzę. Był, by Amber Gold i, i jej właściciel były wychwalane przez prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza. Pytanie, jaki to miało wpływ, jakie były rzeczywiście te powiązania i dlaczego Marcin P. przez trzy lata mógł bezkarnie naciągać Polaków i w efekcie tysiące ludzi straciło być może oszczędności całego życia.
Panie pośle, zostanie powołana komisja śledcza, to głosowanie już dziś wieczorem. Czy sprawie zostanie ukręcona głowa? Jak pan dzisiaj sądzi, czy ta debata nie wystraszy koalicji przed powołaniem komisji śledczej?
Czy ta debata musiała tak wyglądać, bo problem jest poważny, niezwykle poważny. To nie jest tylko problem y, tych ludzi, którzy, którzy stracili swoje pieniądze. To jest także przy, problem funkcjonowania państwa polskiego. To jest zatem także problem przyszłości y, i tego, jak y, instytucje państwowe będące pod nadzorem Donalda Tuska wykonują swoje obowiązki. No z tego widać, że ich po prostu nie wykonują, więc ta debata no, musiała po prostu tak wyglądać. Y, oczywiście, że my będziemy postulowali teraz pomoc dla tych, którzy zostali poszkodowani, bo państwo nie może ich zostawić samych. Będziemy żądali tego. Natomiast jak będzie z komisją śledczą, no trudno mi jest powiedzieć. Obawiam się, że Platforma Obywatelska razem z P S L em zagłosują przeciwko, boją się tej sprawy i komisji śledczej nie będzie, ale to tylko dla mnie będzie kolejnym dowodem, że faktycznie Platforma jest w tej sprawie no, bardzo umoczona. Dziękuję.